Bardzo serdecznie, jestem Ferytus. O, już się kamerka załadowała, bo ja mam takie opóźnienie w OBS-ie z kamerką, że ona się włącza później. <laughs> To jest Heroes of Might and Magic 6 oczywiście. O, jedziemy dalej z kampanią. Musimy zgładzić Isztwana, żeby po prostu złagodzić jego duszy cierpieniem czy coś. Niski poziom, Isztwan. Spoko. A czy ja mam jakiś levelek? Chyba to już sprawdzałem w poprzednim odcinku. Tak, już zużyłem. Tak. Jeszcze raz, chwila. Chwila, chwila, chwila. Tak, wszystkie punkty rozdane. Jedziemy. Atakujemy. Oczywiście to sobie rozegramy, ale zobaczmy, czy zrobił nam straty komputer. No zawsze giną. Bardzo mi się podoba to, że nie zrobił większych strat, ale rozegramy to sobie specjalnie dla was. Takie większe bitwy zawsze rozgrywam. Znaczy większe bitwy, no takie ważniejsze, bo to dosyć ważna jest. Nie wiem, czy tak też sądzicie. How about ognisty pocisk w tego ciula na dole. I nieustępliwość, znaczy to coś na ciebie, żebyś był jakiś taki odporniasty. No, ty i tak zadajesz gówno. Szczerze. Dobra, bij już tą bramę, kolego. Czy oni nie mają tych takich... Ty też już bij bramę, dobrze. Dobrze. Nie blokuj tutaj przejścia. Dojdziesz? No come on. <clears throat> Bang, brama rozpierdzielona. Nic nie zadał. A my sobie damy pośpiech na pana 9-9. Będziemy sobie strzelać w jakieś... A, duszka. Pięknie. Gula sobie. Ile tu najwięcej strat? Tu jest najwięcej strat, ale wydaje mi się, że w gula będzie i tak najlepiej. Chociaż możemy na ciebie jeszcze dać. No bo to jest dobry ruch moim zdaniem. 17. A zrobimy tutaj te 17. Tu jest 60, to trochę więcej. No niestety wskrzesza. To jest bardzo upierdliwe. 6-9 czy 6-8? 6-9, hehe. 4-5, no nie, no to jest bez sensu. Myślę, że duszka. Duch chyba coś tam wskrzesza, tak mi się wydaje. Dobra, nieważne. Zapierdzielmy ducha w końcu. Ty zwaituj, bo może się jakoś zwolni miejsce cudem jakimś, nie? Jednak nie. Okej. To 85 jeszcze mnie męczy. Kurczę, bo nic nie widzę, co tu się dzieje. A może właśnie przybliżmy. Teraz kusznik. Pan kusznik. W ciebie, bo ty tam jesteś bardzo niedostępny. W ciebie. 3, 6, 2, 5. No 3, 6 lepsze. Odnoszę takie wrażenie. 2, 4, pięknie. O, jest jeszcze super. Pięknie. 11. Ty już się zbliżasz do pana włócznika. Czy tam oszczepnika, czy tam whatever. Zdejmij kontratak.
Będzie miał fajny tutaj... Chociaż... A, bez różnicy. Tutaj trochę więcej zadasz. To jest ulepszona forma, jak nie mam, tak? Bang. I bi, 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 bi. I guess atak doskonały na to, bo to jest dosyć słabe. Ulepszone. Już go blokuj, bo on tutaj jest upierdliwy strasznie. To jednak trochę boli te damage. Trochę więcej strat na pewno zrobiłem niż komputer. Ja jeszcze się uczę grać w tę grę. Szczerze. Znaczy w tą część, przepraszam, bo w grę to umiem, w trójkę i tak dalej. Ale w część tą akurat tak średnio mi idzie. Jeszcze mechaników wszystkich nie znam, więc tutaj też taki oto... Weź zabij to coś. To coś? Mhm. How about... Tutaj sobie strzelimy. Dobra, to sobie drap. Zbliżymy się w ten sposób do tego. A, do ciebie. W razie jakby cię mieli zaatakować. Chociaż to się zdejmuje chyba przy takim ataku. O, pięknie. 4, 7, więcej. Okej, pomijamy. Wiem, że to idzie wyłączyć gdzieś, ale ja sobie to po prostu zostawię. Tu nie ma kontrataku, więc sobie bij. Zmniejszamy straty. Ten powinien iść na włócznika, tak szczerze, a nie ten. Bo ten by sobie tu tak radę dał. Już widzę moje błędy. Pięknie, 7. Te 4 to już tak szczerze nic nie zrobię większego. Serio? Weź to dobij ktoś. Naprawdę. A, gin. Frajero. Halo, Istvan, Istvan, coś tam. No niestety, to na pewno było na maksa. Nie wiem, czy czasem nie podobne bardzo, ale no prawdopodobnie tak. Pukając do bram, jakiś achievement. Okej, fajna cutscenka znowu, fajnie. O.
Wiedziałem, że ci zdrajcy sokoły będą chcieli zagarnąć me ziemię. Wilki w moim księstwie? Skandal!
Istvan, czas twych wojen przeminął. Daj nam toczyć nasze. Gerhard od wielu lat sprawia problemy. Już dawno powinniśmy byli się nim zająć. No cóż, Asza prędzej czy później i tak go do siebie wezwie.
Lepiej prędzej.
Sprawia więcej kłopotów niż Irina i Sandor razem wzięci. Trudno uwierzyć, he?
Tyle imion.
Trudno uwierzyć, że może być coś gorszego niż moja czeretka.
Czeretka? To lepszy materiał na władców niż inni. Ty nie byłeś inny, Sławoju. Pozostała trójka twego rodzeństwa bardziej wrodziła się w matkę i za dużo siedziała przy książkach.
Być może, ale wszyscy mieli uzdolnienia.
Szkoda, że nie mieli szansy ich rozwinąć. Gryfowie mają brzydki zwyczaj umierania młodo.
Starkowie też. Znaczy w sumie tak trochę nie. Przebuduj miasto nekromantów. No spoko, tu są te strzałeczki, zaraz sobie klikniemy. Oczywiście, że sobie przebudujemy. Halo, zniknij. A zobaczymy sobie, bo to już jest większe miasto niż te pomniejsze. Pomijać raczej nie mogę. Zawsze to jest fajny widok. I jest piękna ziemia. Przypomina mi to motyw Settlersów, gdy jest splugawiona, czwóreczki oczywiście, splugawiona ziemia i się przekopuje tymi na trawę ładną. O, kral?
Co słychać?
Ulaga, no.
Orkowie bić wojska wilków, brać w niewolę. Więźniowie mówić wielki książę. Co? Wielki książa? Książa Gerhard? <laughs>
Mówi się książę, nie ciąża.
A, przeprosić. Książę Gerhard prowadzić wilki na ziemię gryfów.
Cesarski dekret czy nie, to już bezczelność, jeśli on myśli, że może tak sobie poczynać.
Nie rozumiem. Tak trochę tą z tą dupą, co tu była napisana, nie ogarnąłem. Jest to daj na sakiewkę. No super, jakby nam brakowało złota. No dobra, tu już mamy otwartą drogę, czyli ja się tak bałem tej nekropolii, a tak naprawdę ona była taka dosyć easy. Czy to my sobie możemy rozbudować wszystko? No a jak? Czemu nie możemy nic kupić? Po prostu to olejmy. O, jest tydzień, ale fajnie. Poczekajmy tu sobie. I tak tam chyba się ruszać z tego zamku nie może. Halo? O, w końcu. O, cutscenka? Znowu?
Będzie mi cię brakowało. Widzę jednak, że nie możesz spać przez brata i rozumiem, że musisz go odnaleźć. Uważaj na siebie, kochana.
Co to jest?
Nie martw się, jeszcze wrócę, Sławoju, synu Pawła.
Mhm.
Dam znać, jak będę mogła. Opiekuj się dziećmi.
Okej. Widzę, że w tym odcinku dużo cutscenek,
Sławoju, dobrze się czujesz?
a w poprzednim dużo tych takich filmików,
Wyłeś przez sen jak przerażony osesek.
A? Wybacz, kralu, żona mi się przyśniła.
rozmów, dialogów.
To musiał być dobry sen.
Nie bardzo. Tęsknię za nią. Dzieci także.
Sławoju, kral ma pytanie o ciebie, Katarzynę i Gerharta. Podczas wojny z elfami coś się stało, że Gerhard nienawidzi Sławoja. Wiadomo, Gerhard milusi jak ranna wiwerna, ale...
To skomplikowana historia. Byliśmy w księstwie Jelenia. Pewnej nocy elfowie przeskoczyli przez mur zamku Konela, domu Katarzyny. Pośród wielu ofiar zginęła też narzeczona Gerharta, bliźniacza siostra Katarzyny Deirdre. Gerhard zażądał wówczas, żeby to Katarzyna została jego żoną.
Gerhard mądry jak psi ogon.
Właśnie wtedy nasze animozje doprowadziły do rozlewu krwi.
Animozje? Pierwsze słyszę. Ciekawe, sprawdzić muszę.
Kolejny powód, żeby nienawidzić Gerharta. Dobrze walczyć za rodzinę, żeby była razem. Oby Katarzyna wróciła.
Też mam nadzieję, że wróci. Ale kto wie, jak długo jej zajmą poszukiwania brata.
Okej. Dużo dialogów w poprzednim odcinku, a dzisiaj dużo cutscenek, jak zauważyłem. Taka różnica. Dobra, no kupimy sobie tutaj jakieś wojeczko. A ulepszymy was od razu, bo to wy jesteście tam. Nie zależy mi na tamtych babeczkach, które tam były. Bardziej na, wiecie. O, ciebie też możemy ulepszyć. Bęk. Nie wiem, czy czasem nie podzielimy was, bo oni są dosyć mocni. A weź wykup ich wszystkich. Aha. Widzę, że trochę dziwnie to wygląda, to całe zbudowywanie. Ale wy się zahaczycie na pewno. Ty na pewno jedziesz... Czy tu coś jest warte zbroi? Było plus 1 punkt do obrony. No to jest warte. Atakuj. Jak śpiki zresztą. Dobra, to będzie takie szybkie dosyć. Jak speedła. A weźmy wszystko. Wiecie, jak ten. Dokończmy tą kampanię dzisiaj. I jakoś tak w miarę sprawnie. Może jeszcze tydzień będzie. Aha, o nie, to ten czerwony jednak tu chodzi. Nie pokazano mi go. To jednak nie, to idziemy tam. Dobra, zbroj mi wzięty, więc... Czy to coś jeszcze było? Tutaj bohater może odnowić wszystkie punkty many, to nieważne. Tutaj expy, morale, tu expy. Ale ze statystyk. Znaczy możemy pogonić tego typa i po prostu tam wrócić, ale czy to jest warte? Eduardo, bardzo wysoki. Eduardo. No, dlatego jest bardzo wysoki. Muzyka oczywiście z Heroesów dwójki. Bardzo przyjemny klimacik. Ty sobie uciekasz, bo ty nie chcemy stracić tobą wojska. Eduardo coś głupiego robi, a oczywiście przejmuje jak gałgan. Ach.
Mhm. Nie zablokowałem sobie drogi dla tego Lorda Harta, żeby on mógł spieprzyć, w razie czego. Weź mu oddaj to. Jakoś dużo to wojska nie jest, ale zawsze coś. Idziesz odbić. A, myślę, że tak to rozdzielimy. Ty tutaj, o, podbiłeś to. Nie podoba mi się to, bo ja to chciałem zrobić, bo to było dosyć interesująca rzecz. I jak nie mam, to ty jesteś stąd, tak? A nie, tu jest dalej ktoś. To skąd ty się wziąłeś, tak szczerze? A goń go. Goń go hardo. No, trochę ci to zajmie, coś czuję. Wewnętrznie. Jeśli nam bohaterowie przechodzą, to Lord Hart weź sobie tutaj te... I ty prawdopodobnie tu powojujesz, myślę. To będzie dobry ruch. Idziesz na mnie? O, miło. Czy sobie to rozgrywamy? Może. Straty. Wiecie co, jak patrzę na to wojsko, to zaoszczędzę nam czas, ok? Coś dostałem. Ty levelek dostałeś. Problem po prostu 3 punktów, które bohatera na morzu i zmniejszenie kar za poruszanie się w tym terenie o 50. No to wydaje się spoko. Aczkolwiek architektura nie, nie, nie. Ja tu chciałem jedną rzecz. Chyba tutaj. Czy jest tu balistyka? Tutaj jeszcze są rzeczy fajne. No tutaj na pewno nie. Znaczy na pewno nie, że tam nic nie będę brał. Bo się nawet nie da brać. Tutaj chyba nie ma balistyki. Czy coś? O, tu jest. To bym chciał, ale też bym chciał równie dobrze magię na przykład ognia. Jakieś kule ognia. Spróbujmy, wiecie, ja pójdę w tą drogą. Oczywiście to sobie odwojujemy. To też? Nie, już odwiedzono, no to tak nie ma za bardzo. No atakuj, no co tu się próbowało stać? Przed chwilą, okej. Okej, to już przejęte, weź sobie morale. Ty wracaj tutaj do zameczku. I rozbudujmy ten zameczek. Właśnie zapomniałem o tym, bęk. Gracz wilcza armia. Aha, wilcza armia, dobra. Czy znowu jakaś cutscenka, czy coś, bo to tak dziwnie laguje? Okej, już się odblokowało, czy coś. Coś dziwnego się stało, nie mam pojęcia co. I teraz takie pytanie. Weź tu coś wybudujmy. Teraz takie pytanie, co to jest? Aniołów różne tutaj. Dobra, wybudujmy to. Mi się wydaje spoko. Daje nam zawsze hajsu, chociaż mamy go już dużo. No i co? Podejdźmy tutaj, zobaczmy, co tam jest. Kto tam jest, kto tam siedzi. Czy mam jeszcze jakieś kwestiory? No to to jest to. Spokojny duch. To jest takie zadanie, że tak powiem, po prostu, jakby to powiedzieć, trochę to już kupiłem. Takie zadanie po prostu, które możemy zrobić chyba w każdej chwili, tak mi się wydaje.
A chociaż nie wiem. Weź sobie expy. Zobaczmy, co tu jest takiego. Czy tu jest coś... No nie wiem, nie mogę tego sprawdzić jeszcze. Dosyć słabo. Dobra, ulepszmy to. W końcu. Coś lepszego z tego będzie. <clears throat> Wilcza armia. Bardzo wysoki. Książę Geralt, egzekutor. No cóż. I guess. Troszeczkę sobie pozbieramy rzeczy. Czy tam wojska. Miejski portal to tak średnio. Okej, targowisko. Kupmy wszystko. No i poczekamy, no. Wiesz co, ty zrobisz tak. Zrobisz tak. Ty będziesz tu z wojskiem siedział. Przy targowisko. A ty... Czy dasz radę? Dość niski. No to tak średnio. Wcześniej było lepiej. Odwiedzono. O, tu jest drewno. Weź w razie czego. To też, to też. Przez Ponio to wziąć. Pozdobywasz tu rzeczy, tak po prostu. No jednak trochę zejdzie. Myślę, że w kolejnym odcinku dopiero pokonamy Gerarda. To jednak jest wyzwanie moim zdaniem. Już kupiłem tak, tak. Oj, nie, nie, nie. Ale ładne mewy, nie? <laughs> Swoją drogą. Mhm. Czy tu możemy... W ogóle nie wiem, jak polegają na tym te bazy mini takie, że tak powiem. Znaczy te forty właśnie. Ich nic nie można kupować. O co tu chodzi? Nie, no chodź tu. Nie, nie, nie o to chodziło. Bo nic nie możemy zrobić, tak? Tak mi się wydaje. Okej, to olejmy to po prostu. Ty kolego... No nie wiem, co ty masz robić, tak szczerze. Kup aulę bohaterów, bo możesz. Rozbudujmy to miasto, może coś to da. Chociaż w to wątpię. Miejski portal. Sławoj sobie niech tam jedzie. Z kopyta. To już kupiłem, sorry. <clears throat> On już ruszył. To ci drań. To jest jakiś randomowy bohater. Eduardo. I co, on znowu? A co on ma?
Jak on to zrobił, tak szczerze? Coś się tu chyba zjebało. Noszę takie wrażenie cały czas. Weź sobie to, to i to. I jaki teraz on ma poziom dla nas? Wysoki. Kurde, no. Co ja mam zrobić, tak szczerze? To jest trochę... Co to daje? To jest trochę straszne. Dobra, olejmy po prostu tamtą sytuację. Pozbierajmy te rzeczy, co tu są. I coś z tym zróbmy potem. No dobra, to możemy olać to miejsce, tak mi się wydaje. Okej. Sytuacja się powtarza. Atakuj oczywiście. Bez strat. Dobrze. Zamknij. Może być. Oczywiście expy pod... Po prostu tutaj podekspmy się jak najbardziej możemy. Pozbierajmy wojsko i będzie ok. No i ty idziesz na dół. No to się średnio nam... Średnio nam to winszuje. Dobra, expidła. Zawsze spoko. Te rzeczy nie są nam potrzebne. Tu są expy, jakiś ten. O, zajdź tu. Tu jest exp. Atakuj. No dobra, to są lisze czy coś tam chyba było, więc to olejmy straty. Tu są expy. Spróbujmy. Okej. Przyjmuję to do strat. Bez problemu. Expy. Co to jest? Co za miejsce? W ogóle ten, góra ziemniaków. Zostaw, po co mamy ich ścigać? Tak nie odnoszę wrażenia, żeby to było jakieś koniecznie czy coś. Konieczne, konieczne. Nie możemy kupić? Kurde, no. To jest dosyć słabe dla nas. Słabe info. Trochę tych strat jednak narobiło. No okej, no zdobył nam to. Nie wydaje mi się to jakieś trudne do odzyskania. A co tu jest na przykład? Pokażcie mi to. Tu jest jakiś portal. Zobaczmy. Interesujące. Zaatakujmy. Niski poziom to niski poziom. Okej, może być. Te straty nie są jakieś wielkie. Gdzie ten portal nas przyniesie? Okej. Wydaje się nawet miłe. Ale to do zobaczenia w kolejnym odcinku.